Jestem w miłości. O, o. Jestem w miłości. O, o. Oczy się spotykają na krótką chwilę. Moment, w którym wszystkie zmysły się zatrzymują. Małe drżenia rozprzestrzeniają się we mnie. Po raz pierwszy jestem połknięty przez uczucie, że stałem się tym, kim jestem. Czuję, jakbym śnił we śnie, którego nigdy nie widziałem nawet we śnie. Jest zbyt żywy, aby uznać go tylko za sen. Rysuję i rysuję. Jest czysty aż do końca linii cienia. Tęsknię aż do dnia, w którym znów ciebie zobaczę. Nie mogę wrócić do tego, co było. Nie znałaś mnie, dopóki na ciebie nie wpadłem. Zacząłem pragnąć ciebie bardziej, niekontrolowanie. Jakbym śnił we śnie. Jestem zagubiony, szukając ciebie. Jestem snem, jesteś snem, w którym żyję. Snem, z którego nigdy się nie budzę. Każdego dnia i nocy będę cię gonić. Jestem w miłości. O, o. Snem we śnie każdej nocy. Jestem w miłości. O, o. Snem we śnie każdej nocy. Znajdując ślady, które zostawiłaś, poszukuję ciebie, ciebie we śnie. Nikt nie mówi o, nic nie może ciebie wypełnić. Nocy ze snami wszystkie również zanikają. Zapach przenika i zostaje. Zagubiony, poszukując ciebie. Uratuj mnie, powiedz o, o. Nikt nie mówi o. Nie mogę wrócić do tego, co było. Nie znałaś mnie, dopóki na ciebie nie wpadłem. Zacząłem pragnąć ciebie bardziej, niekontrolowanie, jakbym śnił we śnie. Jestem zagubiony, szukając ciebie. Jesteś snem, w którym żyję, snem, z którego nigdy się nie budzę. Każdego dnia i nocy będę cię gonić. Jesteś, jestem w miłości. O, o, snem we śnie każdej nocy. Jestem w miłości. O, o, snem we śnie każdej nocy. Twoje ślady pozostają jako zapach. Szukam ciebie jak maniak. Potem się budzę, aby zobaczyć, że znowu kręcę się w kółko. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Zostawiając za sobą jesteś. Przychodzę w nocy, zagubiony szukając ciebie i nie mogę cię zapomnieć. Nie mogę wrócić do tego, co było. Nie znałaś mnie, dopóki na ciebie nie wpadłem. Zacząłem pragnąć ciebie bardziej, niekontrolowanie. Jakbym śnił we śnie. Jestem zagubiony, szukając ciebie. Jesteś snem, w którym żyję, snem, z którego nigdy się nie budzę. Każdego dnia i nocy będę cię gonić. Jestem w miłości. O, o, snem we śnie każdej nocy. Jestem w miłości. O, o, snem we śnie każdej nocy.